No i dobra, zaczynamy drugi meczyk, drugi odcinek z Valoranta. Z, gram z Miętowy Crazy, jeden z najlepszych graczy Valoranta. Cześć Miętowy.
Mm, tak, cześć, cześć.
dwanaście sekund, zobaczymy. Obstawiasz, że przy ilu sekundach nam znajdzie mecz?
trzydzieści.
Jak możesz się pomylić o dwie sekundy. Jak pomylić, o, wygrywasz dziesięć złotych.
trzydzieści jeden.
Dobra, ja mówię, że czterdzieści dwa. No, uwaga. Nie. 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 Niestety minęło. Jeszcze ja i ty mi dajesz dychę. Może być teraz, może być teraz, może być teraz.
Nie, nie.
Dwie, o teraz. Raz, dwa i raz i dwa. Kurde. Nikt nie wygrał. Ej, dobra, jeszcze druga próba. pięćdziesiąt osiem. Ile mówisz?
Yy, minuta dwadzieścia.
Dobra, to też. Minuta piętnaście. <laughs> Pa, zobaczymy tutaj. Ostatnie gry. Diamond trzy, to będzie jaka ranga. Ja, ja bez rangi, no ale wiecie, ja jestem Radiant, tak? Niespełniony Radiant. Śniło mi się, że mam Radianta, więc tak jakbym miał. Dobra, obejrzyj karierę. Porażka, porażka, zwycięstwo, porażka, porażka, zwycięstwo, porażka, porażka, zwycięstwo, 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 porażka, zwycięstwo, porażka, zwycięstwo. Widzicie? Nie gram z byle kim. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ile to jest meczy? No, takie prawie pięćdziesiąt procent. Czyli teraz, czekaj, ostatnia, kurde, nie złożyłem. Ostatnia była przegrana? To teraz powinna być wygrana, teoretycznie.
Mm, no.
No i bardzo dobrze. Kim ja grać? Ten mi się już Feniks nie podoba. Dobra, Gekko sobie zagram.
To ja Phoenixem zagram.
Znaczy nie no, dobre jest, jak się przyczaiłem, bo nie mam nawyków pamięci mięśniowej, bo dawno nie grałem. Się odzwyczaiłem. Także, także w miarę można się jeszcze nau- nauczyć na nowo. Tych nowego rozłożenia umiejętności. A Gekko dostał jakiegoś buffa, debuffa, strufa, pierdziufa.
Mm, to są buffa, że szybciej podnosi orba, te swoje orby.
A to już kiedyś chyba wtedy grałem jeszcze. Za moich czasów to już było.
A, dobra. No.
Dobra, to będę rzucał, podnosił, rzucał, podnosił. Jak Pudzianowski.
Mam nadzieję, że w tym odcinku kamerka nie zaszwankuje jak w ostatnim. Jeżeli nie widzieliście ostatniego odcinka, a działo się tyle rzeczy, takie klacze, takie akcje, to zapraszam do poprzedniego odcinka. Tu macie pod paluszkiem pyk, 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 link. Tu macie nasze social media, pyk, pyk, pyk. No i co? Widzimy się. Jeżeli dotrwacie do końca, po, podam hasło w pewnym momencie. Jeżeli ktoś te hasło wpisze w komentarzu, dostanie ode mnie blika sto złotych. Hasło masło. <laughs> Kurde, nie mogę się powstrzymać. I tak nie dotrwaliście do tego momentu.
Zapłaciłam wysoką cenę za obcowanie z Nie zmienijcie tego.
Średnia czasu oglądania dziesięć sekund. Już dawno was nie ma. <laughs> Dobra, czemu ja mam H T? Dobra, trudno. A to jest moja Francia. Social media macie tutaj i dziecko tutaj też. Social media.
Mhm.
O, widzicie? Nawet mówi. Tu zapraszam na social media. Jeżeli zasubskrybujecie, to pokażę wam na relacji, jaką srakę potrafi dziecko zrobić. Tak walnie, czeku. Jak nie ma pampersa, to pół ściany trzeba zbierać, nie? Szalować. Tylko u mnie na tym, ale musicie zasubskrybować. Dobra, co robimy?
Nic.
Tutaj rzucać tego? Albo ty rzucaj, ja wychylam.
Nie, nie, nie.
Dawaj, teraz.
Nie, no, po co?
Zbieram orba. Się orb nazywa? Czy to się nazywa?
Orb, orb, no.
Ja to ja już mam wracać, czy żartują, jak widzisz? Żartują, co?
No już sam side B.
Ej, ścięło mnie. Widziałeś?
Nie.
No się ruszyć nie mogę. Kurde, bym go w plecy miał. No, no zobaczcie powtórkę, normalnie przecież jakie to jest oszustwo. A czekaj, może przez przypadek kliknę tego. O, dobra. Nie wiem, może do Windowsa przez przypadek kliknąłem szybko. Jakie oszustwo? No ta gra mnie oszukuje całe życie, no. A miałbym heada takiego. Zobaczy, zobaczycie na powtórce na YouTubie. Przecież ja bym wszystkich wygrał, ale no dobra. Kupujemy coś?
Nie no, eko.
Eko gecko? <laughs> To się kupuje na eko. Za, jeszcze nie, za tak dwadzieścia osiem.
dwadzieścia osiem dwa to będą.
No, no właśnie o to chodzi. Na blisko musi być. Dawaj. O, wyczekali. Jezu, jakieś spocence. My rankę nagramy, czy nie?
Stream, stream snipe. <clears throat>
No. Znaleźliśmy mnie. Nie no, dla... Mi się wydaje, że na tych, tych grają lepiej niż na tych rankedach. Tu mają trzysta levele, człowieku.
Nie.
Tam takie babki same. Kurde, ja muszę chyba tą rozdzielczość zmienić, bo mi się jakieś takie małe troszkę wydaje.
Dobra, to było eko tam, wiecie. Eko, geko. Tylko ja mam najmniej pieniędzy teraz i co? Nie stać będzie mnie.
Gecko, bądź silny i bezlitosny.
Czy będziemy stać? Kurde, nie.
Coś tam będzie się stało, trzeba.
Lekki pancerz to tarcza regenerująca. Co jest lepsze? Czekaj, co to się, czym coś różni? Absorbuje dziesięć.
Że tarcza regenerująca to masz jakby pięćdziesiąt, tylko dwadzieścia pięć. A jak się ktoś obije, to się regeneruje do dwudziestu pięciu znowu. I bardziej pociski zbiera.
A nie, to nie. Czekaj, a tu mam... A nie, to też nie. A dobra, to się regeneruje. Dobra, ludzie.
Bardziej pociski zbiera. sto procent.
Dobra, będę zbierał.
Odpadam!
To też chyba zmienili tego. A nie, dobra, może nie.
Spike leży na B.
Spike leży na B, okej, rozumiem. Wzięli pakiet, czy nie?
Nie wiem, chyba tak, raczej.
Bo nie widzę na radarze. To wrócą pewnie, jak wzięli.
No, chyba powinni.
Przeładowuję.
No, raczej, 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 raczej wrócę.
Odpadam!
Tak myślałem. Kurde, to agenta każdy będzie miał. Prawie. Dobra, nazywam, już wiem jak nazwę ten odcinek, nie? siedem, pięć agentów.
Trzy, trzy, dwa agenty.
A czekaj, bo ja za sto czterdzieści mu zadałem? Nie, zadano obrażenia. No? Ty ja mu chyba zastrzeliłem? Tak nie wiedziałem.
Komu? Komu?
No tej, Rej, nie, bo pisze mi. Zadano obrażenia sto czterdzieści. Asysta.
Po lewej ci piszę?
No.
Po prawej. Tak?
Nie, otrzymano obrażenia sto sześćdziesiąt, no to zadano obrażenia sto czterdzieści. No to przecież heada walnąłem, do jakiego frika musiałem walnąć.
Mhm.
Czyli, to, czyli jestem dobry, tylko modala muszę kupować. Dobra.
Tak.
Czekaj, bo oni Spectre kupują, ja nie wiem, czy... Tu się skampię. O kurde, ej, pomocy!
Ale to są... Jesteś na hita jest jak coś.
E, porwał mnie! Fuck. Miałeś broń jakąś?
Szeryfa. Z tego to jest, to jest taki deagle.
Kurde mać. Wiem, wiem, wiem. Ja pierdzielę, przecież nie mogę nigdzie iść.
Przeładowuję.
A tu nie ma zooma? A nie ma zooma.
Wróg na A
A czy deagle...
Nie no, zero cztery, panowie.
Pyk, pyk. O, w sumie tym sobie zagram. No dobra. Nie wiem jak się nazywa.
No. F A D E.
Fadę, fadę. Tylko ja nie mam killa, dobra, ja pierdzielę, nie no, tak nie może być, no kurde, panowie.
Fade. To jest ta, to jest ta legenda C S sześć jeden jeden C S jeden sześć.
No tak, no pa, no mówię, ja muszę chyba tą rzecz zmienić, jakieś małe mi się wszystko udaje. Jeszcze kropkę mam. Ja dobra, może kropkę może być. Dobra, trzeba kampić. Dobra, teraz ci pokażę. Ja i tak zawsze zamykam, ja zawsze źle wchodzę w mecz, ale później tak jak już się z niego poczuję, to już trzydziestkę kręcę. To te czary, ja jeszcze tych czarów. O, idę za tobą.
Ej, laguje mnie, co jest?
No mnie też właśnie.
Ej, ej, co to się...
Jest, poczułem krew.
Spike leży na A.
Ej, akurat na mapę spojrzałem, jest A jeden. A, za timing tu.
Co, on puszcza czy nasz? O Boże. O Boże, jak ja strzelam dobrze. O Boże, czekaj, jak to strzela. Kto to strzela, strzela? A, najpierw trochę w prawo, trochę w lewo.
Koszmar zmienia się na naszą Ktoś chce się podzielić?
Nie, nie sobie rzucam, bo ja zawsze rzucam, kurde. A później sam pieniędzy nie mam. Pierdzielę go. To jeszcze jest dwa pięć ma. Kurde. Umie pisać, dobra. Kurde. Kończył.
Ja nie chcę najść. Jezu.
Nie, podsadź mnie tu, podsadź mnie. Chodź, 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 chodź.
To musisz...
Ja wiem, że ja tu jestem. O! Co się stało?
Ale musisz... To się tak nie da podstawić. To się tak nie da podstawić.
Nie da się tam wejść?
Do, do rogu idź, do rogu. No, skocz.
Weź ta flesza, a dobra. Dobra, to ta, bo oni już tak zrotują.
Będzie bolało!
Rotować, jak myślisz?
No, no, no.
Nie wrócą?
Spike leży na B.
Dobra, chyba nie wrócą. O, ulta.
Ej, dwóch tu jest. Jeszcze tam. Nie, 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 nie. Lewo, side, lewo otworzyłeś.
Lewo był?
No, side.
A.
A po co to używałeś?
No bo ja pewnie bym nie, nie użył do końca już, nie?
Hadi znowu.
Przecież jeszcze, jeszcze jednego będę miał.
Jest jak trop.
I znowu mam kupić? No nie.
No.
Nie, stówę, specjalnie stówę wydałem.
Kup, bo...
Nie, ma, ty masz tylko, Gober... Nie, ten ma. Gober Gunger. A nic nie mogę sprzedać w sumie. Fadę, no przecież ja ci kupiłem Fadę. No. Buy for me. Oh, you perfect English. Ło, po kurde, panie! Ale heada dostałem w biegu.
Ej, nie wiem.
Pomocy!
Grać w tą grę nie potrafię.
Pomocy, pomocy, pomocy! Już po mnie. Oni mnie widzą teraz? No, tak teraz? Aj. Dwóch na besie.
Został jeden gracz.
<laughs> Ja jestem znowu pierwszy. Boże. Jak ja w to mówiłem, że z agenta zrobię jeszcze ten trzydzieści. cztery, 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 trzy. Widzisz tą legendę jeden sześć?
No.
Jeszcze dwa flagi na plus wyjdę. A?
A ja nie chcę się ciągle. Gramy jako.
Dobra, teraz jeszcze raz próbuję to samo, tylko że trochę dalej celuję. Może szybciej strzelę. Taki headshot będzie. Takie coś będzie. Pyk. Pokażę ci, jak w jeden sześć strzelałem. Patrz, pa, one, one shot, one kill.
Hmm?
Nie ma. Dobra, nie ma. Boję się.
No i gdzie ten one shot?
U mnie, u mnie.
Idę.
Aj. Boję się tego fada, bo on mnie zaraz wszędzie zobaczy. Akana w besie.
Gdzie jesteście?
Patrzcie, miętowy crazy, proszę państwa. Tu macie social media na niego. Pyk, pyk, pyk. Ach.
No skacze mi! Jezu, skacze mi jakoś. Co on robi?
Co on robi? Ja mu broń jeszcze kupiłem. Rozumiesz? O. I, i, to co mu kupiłem, od... wyrzucił. Dobrze.
Ale to chyba wtedy łatwiej, co?
Wykorzystajcie ich strach przeciw nim.
Nie wiem.
Albo użyjcie broni. Jak wolicie.
Znów się zepsułeś i wiem, co zrobię. Co my gramy? Eko? Streko? Nie wiem, co my gramy.
No jako było wcześniej, teraz full.
Ja miałem fulla wtedy.
To jako mogłeś tak. Albo.
Dobra, gram takie pół. Eko. Pomocy!
Spike podłożony.
Kurde, jaka spektrum zabić go? Tego się nie da. Tam jest.
Tam! Został jeden wróg.
Czekaj, prawie w tym. O, w B S jest!
A to on tu jest?
A, ja nie zauważyłem, że ten... Tamtego zabiłeś. No ja byłem przekonany, że tamto został.
O.
Ich życie nic nie znaczy.
A już Gekko puszczałem, żeby broić.
Gekko? Ty jesteś Gekko.
No to jest... To chciałem broić, no co? <laughs>
To jest Wingman.
Wingman to jest w C S-ie. Nawet kradę nawet w C Q. Boże Chryste. Nie. Nie. Nie wstydzę się. Tu patrz, jakby był Feniksem, to patrz, tu bym zagrał, patrz tu. O, ty, a coś się zmieniło chyba tutaj, czy nie? To zawsze taka była tamtenka?
Nie. Mhm. Po smoke.
O, fuck. Co teraz? O, fuck. Zjadli mnie.
Nie, a czy nie ruszę, spokojnie.
Ej, mam jeden H P. Nie wiem, co się dzieje. Puszczam tego.
A akurat timing.
Został jeden wróg. Odpadam! Spike leży na A.
Wow. Patrz, ile asyst.
F P S zabił to.
Kiedy zadzierają z jednym z nas, Rzućcie coś.
Dobry ten Fade, wszystkie czary na mnie puścił.
Dobra, oni teraz tu nie weszli, to B, B będzie. Człowieku, to są dzieci. pięć lat mają. Nie poszło nam na A, chodźmy na B. A ja to tu czekam i ace'a walę.
Mhm. A ja ulta mam jeszcze to. Ja mam co rundę ulta. Nie mam to, to co drugą rundę ulta mam.
Kurde, zdążę tam przejść koło port portala? Nie, nie zdążę.
Nie, nie.
Próbuję. Dobra, zdążyłem.
No, niezłe te A, B.
No, nie cofnę, spokojnie. Myślisz, że w portal wejść? No kurde, on jeszcze tu był?
A to...
Ja myślę, że w łazienkach już jest. A był w łazienkach, dobrze mówię.
Nie zabijecie moich sojuszników! Został jeden gracz.
A mogłem, mogłem na czas, bo wiedziałem, że gdzieś ktoś mi się zaraz wychyli, tylko nie wiedziałem z której.
Ostatnia runda połowy.
Znów się zepsuł. To chyba dzisiaj dwa odcinki nagramy, co? Może Valoranta i tego. C S A.
No dobra, dobra, dobra.
Nie, to chyba mi się wydaje mi się, że rozdziałkę muszę zmienić. Ale to później. Żeby było większe to wszystko. Czekaj, puszczę tego mojego może.
Został jeden wróg. Spike leży na B. Widzę wroga na ograniczeniu. Doskonale. Ciągle oddychamy. Fajnie. Zamiana stron.
Kurde, byłem pierwszy, jestem ostatni, ja pierdzielę, jak to szybko dzieje.
Wszystkich promienistów.
Dobra, dajcie mi bombę, przecież jestem bombo bombowy.
Bombowy jesteś.
Gdzie on jest? Daj bombę. Daj bombę. Czego nie rozumiesz? Give me bomb. Your mom is... F... Dobra, nic, bomba noc.
<laughs>
No dawaj bombę. Weźmy, weźmy tak telepatycznie przekaż.
Daj bombę.
Spokojnie, spokojnie, damy radę.
A ja mogę to powiedzieć komendą daj bombę?
Nie.
Dorwij ich.
Wow, ale on skręca. Wow, jaki on... Raszują.
O kurde. Dwóch, czterech to jest.
Pu- Puszczam, puszczam. Puszczam go. No kurde! Mogłem go od ściany puścić. Mój ludek go zje. Spokojnie.
Podłożony.
Au!
Został jeden gracz.
Jak wygra, to jestem mistrzem. Kurde, mogą ścianę puścić ludka, nie się tak. Ale myślałem, że przez ścianę mnie nie zabije. Przez ten ogień ten. Ale ja zawsze mam taką fartę, że się wychylę tylko i... Tak to nie strzelał. Po trzech sekundach się wychyliłem i mnie zabił.
Jestem ostatnim, co zobaczą przed śmiercią. Szczęściarze.
Dobra, znając mojego farta, muszę mieć teraz killa, bo będę miał sześć dziewięć. Albo dwa, albo dwie rundy wygramy. Kurde, najgorzej, że tu ze Spectre jest ten. Ciężko tutaj na tej mapie, nie? Bo są takie daleko odległości.
Masz bombę.
No dalej, ziomeczki. Bierzmy się za to.
Chciałeś, chciałeś to masz.
Znajdę was. Gotowa! Ktoś tam jest. Nieźle! Bierz ich ma... Oto i mój maluch.
O fuck! Kurde.
Spike leży na A. Mam spajka. Został jeden gracz.
Czekaj!
No nie.
A! Dobra. Nice try, nice try.
sześćdziesiąt trzy jest to do Fate. Było do grania tylko, było dobre. Masz, chodź.
Gdyby mnie z granata nie zabił.
Taki nasz żart.
Mogłem tego, ale w sumie tak bym zginął.
No.
Ten co posadza. Wingman posadzał pod granatę.
A ja muszę do, do toalety iść. Ja z...
Zabij ich. Wróg na B.
Oła! Oła! A tu jest! O nie! Lec masz.
Spike leży na B.
Przebieg koło ciebie. Ja pierdzielę.
Został jeden gracz.
Jest.
O, przebieg koło ciebie, patrz, patrz.
No już, no, a nie.
Ciebie biegałem koło ciebie, nic się nie zabijałem.
Weźcie głęboki oddech. Serca walą wam jak
A mnie przez ścianę walą. Wybieram no chłopa, no co jeszcze masz do wyrzucenia? Zbieram kruszki. O, dzięki. Ile tego masz? Za bogaty jesteś?
Już nie jesteś.
Dobra, robimy challenge. Kto z shotguna zabije?
Nie.
Spike leży na A.
Dobra, jest tam. Co? Ej, co ty robisz? Ej, co zrobiłeś?
Co?
No, do góry mnie wypchałeś tak.
Dobrze, nie?
Źle. Źle. Zejdź, mogłem mnie zabić.
Gdzie on jest?
I...
Został jeden gracz.
No info! Myślę, że w łazienkach. A tu w B S był.
No, i powiedziałem, powiedziałem, że łazienki. Powiedziałbym, że łazienki. To i tak by było złe info, więc...
Raze leży.
Jeden
Wow!
Zostało trzydzieści sekund. Mam spajka.
O!
Punkt meczowy.
Dobra, muszę chociaż dwóch zabić, to nie będę ostatni.
A ja potrzebuję doładowania.
Weź mi kup broń.
No. Sorry, nie jesteś.
Bo ja challenge robię.
No, na swoje.
Shotguny kup, gram.
No to jaką broń, bronią mam teraz grać, no? Dawaj.
To kup mi M K
Nie.
i graj z klasika. He? I co? Nie jesteś taki mocny?
Tylko ja mam grać, dobra.
Ale żeś mi broń.
To nie.
No weź, ja muszę zabić.
Nie musisz.
No kurde. Plec, plecy, dwóch.
Wow, wow, jeszcze jeden. Wow, i bez. Na besie masz, o. O!
No nie, on tu już jest.
No, aj.
Obrońcy wygrywają.
G G, G G. Dobrze było. Ile materiału? dwadzieścia osiem minut, no i elegancko. No niestety, nie zawsze się wygrywa. Czasem się przegrywa. Ale pokażę wam, jak się wygrywa w C S-ie. Zapraszamy do następnego odcinka z lepszej gry. Ze starszej gry. Z fajniejszej gry. Do zobaczenia. Widzimy się niebawem. Subskrybujcie, lajkujcie. Hasło to Rabarbar. Yo. Cześć Kmiętowy.
Rabarbar, nara.
Siema, siema. Elo trzy dwa zero. Powiedz tylko na koniec, która jest lepsza gra, C S czy VALORANT?
Mm, Dla mnie VALORANT jest cięższą grą.
C S górą. Nie, nie jest ciężko.